No, oślizgły robaku. Odważyłeś się w końcu zjawić u wrót siedziby mego mistrza.
To ty tu pociągasz za sznurki?
Jestem strażnikiem dworu Irdorath, największego na świecie źródła potęgi Beliara. Mój mistrz i pan napełnia mnie boską mocą. Jedno moje słowo wystarczy, by na zawsze skazać cię na wieczne szaleństwo.
Rozumiem. Znowu jakiś pachołek z przerostem ambicji.
Dość tych bredni. Teraz nadejdzie twój koniec. Twoje oczy zakryje ciemność, a twa dusza zniknie w zaświatach.
Czym? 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 Kadosz, MM, Kadar, otwórz się.
A więc udało ci się mnie odnaleźć. Bardzo długo czekałem na twoje przybycie.
Nie rozśmieszaj mnie. Zaraz mi powiesz, że wszystko przebiega zgodnie z twoim planem.
<laughs> Cóż ty możesz wiedzieć o moich zamiarach? Czyż nie wysłałem poszukiwaczy, by naprowadzili cię na mój ślad? Czy nie pozostawiłem śladów mojego istnienia tak wyraźnych, że trudno je było przeoczyć? Czy nawróceni paladyni nie byli wystarczającym powodem, byś poszukał sprawcy całego tego zamieszania? Choćbyś nie wiem jak próbował, nie możesz temu zaprzeczyć. Przeznaczenie tylko jednej sztuki nie zostało z góry określone. Zabiłeś jednego z moich sług. To on miał posługiwać się szponem. Sądzę, że ty go teraz masz. I za to zginiesz.
Kto wysłał cię na tę wojnę przeciw rodzajowi ludzkiemu?
Moim władcą jest Pan Ciemności. Znasz go. Słyszysz jego zew. Moje armie powstaną wkrótce z jego imieniem na ustach, a świat spowije wieczny mrok.
Dlaczego tu przybyłeś?
Powierzono mi mą moc, bym dzięki niej skąpał ten świat w morzu krwi. Nie spocznę, póki ostatnia forteca praworządności nie obróci się w pył.
Kim jesteś?
Ha, ha, ha! Nadal musisz o to pytać? Zastanów się, głupcze. Przecież wiesz, kim jestem. Nie mam imienia. Tak jak ty nie masz imienia. Mój Stwórca obdarzył mnie boską mocą, tak jak twój Bóg obdarzył mocą ciebie. Moim przeznaczeniem jest zniszczyć świat. Tak, jak twoje przeznaczenie wyznacza moralny kod paladynów. Czy nie czujesz więzi, która nas łączy? Tak. Już wiesz, kim jestem.
Nie, to niemożliwe. Xardas zawsze mówił.
Xardas jest słaby. Nie stanowi dla mnie żadnego zagrożenia. Tylko ty jesteś godzien stawić mi czoła. Tak zostało zapisane. Pora, byś pogodził się ze swoim przeznaczeniem.
Dość tego. Wyślę cię z powrotem do piekła, z którego wypełzłeś, gadzie.
<laughs> Nie jesteś jeszcze gotów do walki ze mną. Jeszcze chwila, a mój cel zostanie osiągnięty. Twoje szczątki pozwolą mi wyzwolić wiatry śmierci, który wkrótce omiecie cały świat.
Hej, ty! Już po wszystkim. Możemy się stąd wynosić.
No, popatrzcie tylko. Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. Jak do diaska udało ci się przez to przejść?
Pewnie miałem szczęście.
<laughs> Skoro tak twierdzisz.
Co zamierzasz robić dalej?
Dobre pytanie. Na początek chyba wrócę do Khorinis. A może po prostu przejmę interes Bromora? W tym fachu zawsze są jakieś pieniądze. Uczciwe pieniądze. Idź do kapitana i wynośmy się stąd wreszcie.
Spotkałem Pedra.
Co? Gdzie? Tu na wyspie? Niech go szlag. Ten człowiek jest niesamowity. Nie przypuszczałem, że taka z niego twarda sztuka. Mam z nim niewyrównane rachunki.
Co możesz mi powiedzieć o smoczych jajach?
Niewiele. Słyszałem, że pewnemu alchemikowi udało się pozyskać z nich potężną miksturę. Ale nie znam szczegółów, ani tym bardziej receptury.
Świetnie. Świątynia straciła teraz swoją moc.
Powiesz mi, jak ty to robisz, hm?
Cholera, sam nie wiem.
<laughs> Czy my nigdy nie zaznamy spokoju? Innos świadkiem, zasłużyliśmy na odpoczynek. A niech cię, Marudo. Myślę, że na początek przyda ci się trochę snu. Idź do kapitana i każ mu podnosić kotwicę.
Długo tu już nie zabawimy.
Mój ból głowy nagle ustąpił. Jak to zrobiłeś?
Pokonałem nieprzyjaciela.
To musiało być coś naprawdę potężnego. Co dokładnie?
Smok ożywieniec.
Mam nadzieję, że coś takiego już nigdy się nie powtórzy. Na całym świecie nie ma tyle ziela, ile mam teraz ochotę wypalić.
Niczego tu nie znajdę.
Daleko zaszedłeś, ale to już koniec twojej drogi.
A tak to się powinno robić. Tak to się powinno robić. Morderca! Koniec z tobą, paskudo!